Witajcie w następnej Ale Degustacji. <clears throat> Byłem dzisiaj rano w Lidlu, no i zobaczyłem, że <clears throat> stoi na półce coś takiego. Kuljanka Egg Liqueur piętnaście procent. Mówię, no tak, widzę jajka, znaczy się ajer koniak, <clears throat> Adwokat. E, Po angielsku to można nawet powiedzieć eggnog. Jest sporo nazw na ten trunek. Um, troszkę można powiedzieć, że świąteczny taki, na pewno <clears throat> przyjemnie rozgrzewający, e, no ale dosyć e, drogi w wykonaniu, no bo jajek trzeba dużo i alkohol, i to podtrzymać troszkę, także to może kosztować. <clears throat> Dobra, to jak widzicie, no etykieta taka bardzo prosta, zwyczajna, budżetowa. Z tyłu nic nie pisze oczywiście, kto to zrobił, tylko tyle, że dla Lidla. Likier jajeczny, e, zawiera jajka i mleko. No i tyle. Półlitrowa butelka. Butelka akurat całkiem całkiem. Zapłaciłem w Lidlu sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Za pół litra, no, no wiecie jak to jest, no. Nie wszystkie ceny są super <laughs> w Lidlu. <clears throat> No widzicie, no taka właśnie kremowa, lekko żółta barwa, bardzo gęsta konsystencja. Aromat dużo, bardzo waniliowy, przyjemny, słodki. No i chyba nic poza tym. Dużo wanilii, naprawdę dużo wanilii. <clears throat> Dobra, to spróbujmy. Wasze zdrowie. Gęsty, taki kremowe, przyjemne odczucia. Od razu rozgrzewanie w przełyku. Troszkę można <clears throat> powiedzieć nawet, że czuć wódkę.
E, bo myślę, że to na wódce było zrobione. <clears throat> Oczywiście można zrobić na koniaku, na brandy, na whisky, <clears throat> na ginie nawet można zrobić, no, na czym chcecie. E, pod wasze gusta oczywiście. Wydaje się całkiem, całkiem. A tako zostawia taki, wiecie, <clears throat> ciasteczkowy e, <clears throat> posmak, tak jakby nieco mąki zostawało <laughs> w przełyku. E, <clears throat> alkohol nieco drażni, ale dopiero w późniejszej fazie. Natomiast jest bardzo ładne rozgrzewanie w przełyku. E, to jest taki alkohol, który na pewno Was rozgrzeje, gdy przyjdziecie <clears throat> z zimnego dworu. E, będzie przyjemnie. Myślę, że ten likier jest ok. Dobrze się go pije. E, mega waniliowy, ale słodki i przyjemny. Także, no okej. Na pewno znajdziecie lepsze, no ale pewnie gorsze też się znajdą. Można spróbować. Nie jest znowu aż taki drogi, a raz na pewien czas można sobie kupić. Jeżeli zrobicie w domu, to oczywiście musi być lepszy. E, no to już zależy od tego, jakich składników użycie, użyjecie. E, są setki e, przepisów e, w internecie, także możecie spróbować. E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Podoba mi się ten, co, adwokat, eggnog, ajer koniak, likier jajeczny, egg liqueur. Nieważne jak to nazwiecie. Wasze zdrowie. Cheers.